Sekretariat Rzecznika Praw Dziecka, słucham.
Szczęść Boże, ksiądz Adam Dobrowolski. Ja dzwoniłem do pani rzecznik przed momentem.
Szczęść Boże.
Czy ja jeszcze mogę dwa zdania zamienić?
Tak, już łączę.
Dziękuję bardzo.
Halo?
Pani rzecznik, szczęść Boże, ksiądz Adam Dobrowolski. Ja potem sobie tak pomyślałem, że może my jakieś byśmy wspólne oświadczenie, tak żeby łatwiej pani było, przygotowali, żeby...
Nie trudno jest znaleźć tutaj ten środek taki, czy to przemilczeć i kiedyś wrócić i...
Myślę, że milczenie w tym przypadku nie byłoby dobre. Dobrze by było, żeby się to wycofać. Myślę, że u nas ewentualnie gdybyśmy poprowadzili tak rozmowę na antenie Radia Maryja, żeby też było powiedziane, że no wycofujemy się, bo lepiej o tym nie mówić, tak? Jak pani rzecznik sądzi? Proszę powiedzieć, jak pani to by swoimi słowami ubrała?
To znaczy, no ja muszę szczerze powiedzieć, że nie było takiej inicjatywy konkretnej, żeby ustawić jakąś umowną granicę 18 lat.
Mhm.
W ogóle nie było takiego założenia, tylko dokładnie to, co ja miałam do studentów, to chodziło o to, żeby nie dochodziło do krzywdzenia dziecka, które sobie nie życzy poniżenia swojej godności, czy jakichkolwiek takich złych dla siebie następstw.
Rozumiem.
To znaczy ja proszę o to, żeby była pełna ochrona praw dziecka aż do 18 lat, żeby nikt nie uczynił krzywdy nikomu, kto sobie nie życzy.
Ja rozumiem, ale to, co mówiliśmy w tamtej rozmowie, żeby nie karać. Żeby tutaj konsekwentnie powiedzieć, że nie karzemy.
Żeby, tak, tylko żeby nie
Bo to jest 18, bo dziecko nie jest jeszcze na tyle świadome, że się z tego pomysłu wycofujemy. Dlatego nie karać, bo później jaka będzie później ich droga, jeżeli będą ukarane.
Tak.
To może my zróbmy tak, pani rzecznik, że tak, żeby w tym kierunku, żeby otworzyć tą naukę, to co pani powiedziała na wykładzie, taki przekaz, że wycofujemy się z tego karania, tak?
Dobrze.
Że idziemy w tym...
Tylko na kiedy się możemy umówić na taką rozmowę?
Kiedy pani rzecznik jest wolna, kiedy do rozgłośni przyjedzie, bo ojciec dyrektor też już wczoraj rozmawialiśmy wieczorem na ten temat, nie, zaniepokojony jest, bo żeby o tym seksie, to nieładnie. Ja się przyznam, przepraszam, że ja powiem to, ale o tym seksie w święta to wyszło.
Mhm. Na pewno to nie jest możliwe w tym tygodniu.
Rozumiem.
Ze względów tych zdrowotnych, bo ja miałam w sobotę w Skierniewicach mieć 45-minutowy wykład i wczoraj niestety już poszła odmowa ze względu na to, że tam się odbędzie ten kongres, ale po prostu ja nie dojadę już.
Rozumiem, rozumiem. To czyli w tym tygodniu niemożliwe. A kiedy my możemy? No bo milczenie akurat w tej sytuacji myślę, że nie jest dobre, trzeba powiedzieć.
Ja myślę, że jak ja tylko troszeczkę poczuję, jak zakończy się ta delegacja, która Teraz za parę minut już się tutaj zjawię u mnie.
Rozumiem.
To ja po prostu dam sygnał. Nie wiem, czy do ojca od razu na numer
Ja zadzwonię, nie, ja zadzwonię, proszę mi, jeżeli, kiedy ta delegacja się skończy? To ona do końca tygodnia?
do końca tygodnia.
Nie wiem, ja porozmawiam z ojcem dyrektorem, umówmy się tak, dobrze?
Bo ja to też muszę zgrać w kalendarzu.
Mi się wszystko zgadza, ale tutaj jeżeli byśmy my to taką dyskusję wywołali na ten temat, to na jak najszybciej. No mówiliśmy o tym, jest nagonka prasowa, pani rzecznik.
Czyli ona po prostu musiałaby być po prostu na antenie.
Na antenie, tak, tak. Ja z ojcem dyrektorem porozmawiam na ten temat, jak to zgrać. Tylko ojciec jest niezaniepokojony. Co ja mam mu przekazać w takim razie?
No ja myślę, że w przyszłym tygodniu będziemy.
Najszybciej.
Tak, za chwileczkę się wyłączę.
Czyli co, przekazujemy, przekazać, że wycofujemy się?
Na teraz na pewno.
Na teraz na pewno się wycofujemy.